Cześć, ja jestem Aguś i witam Was w pierwszym odcinku gry Cities Skylines, gry, którą już zapowiadałam przez jakiś czas na livestreamach. No i oczywiście na livestreamach kiedyś miałam jedno miasto, także postaramy się zbudować kolejne, zabawimy się w burmistrza. Nie wiem, czy będziemy do końca dobrym burmistrzem, przekonamy się w przyszłości. Może pobawimy się w złego burmistrza, ale o tym na pewno dowiecie się już z kolejnych odcinków. Tymczasem, jeśli Wam się spodoba ten odcinek, możecie zostawić łapkę pod spodem. Pamiętajcie o tym, że możecie też subskrybować kanał i koniecznie zadzwońcie dzwonkiem, żeby nie pominąć żadnych materiałów. No i czym właściwie ta gra jest? Gra polega na tym, że budujemy swoje miasto. Pierwsze, co możemy zrobić, to droga. Ja tak od czapy trochę postawię tutaj jedną dróżkę, tylko po to, żeby ją za chwilę zniszczyć. No i żeby odblokowała mi się ta dwupasmowa, jednokierunkowa droga, którą połączymy sobie z jedynym wjazdem do miasta. To jest autostrada, którą można dotrzeć do naszego miasta. W tym momencie na początku mamy do dyspozycji taką dość sporą działkę. No nie wiem, czy działką można to e, nazwać. Jest to pewien obszar, który my mamy przeznaczony pod zabudowę. Z czasem, gdy nasze miasto będzie się rozrastało, będziemy mogli odblokować kolejne obiekty, kolejne działki. No i dobra, i zacznijmy. Zacznijmy od czegoś, co mam nadzieję będzie przypominało rondo. To jest pierwsza rzecz, którą chcemy tutaj stworzyć. No, tak, żeby umożliwić mieszkańcom zarówno dojazd do miasta, jak i y, opuszczenie go. Nie chcemy nikogo tutaj na stałe więzić. Czy się uda? No, powiedzmy, że jest to dość ładne rondo. Możecie napisać w komentarzach, czy pierwsze rondo wam się podoba. Może później zasadzimy tutaj jakieś drzewa. Ale na razie, na razie oszczędzamy fundusze, bo oczywiście tutaj mamy ograniczone fundusze. Nasze miasto jeszcze nie zarabia, więc musimy pilnować się z tym. Przygotujemy pierwsze osiedle mieszkalne. Tutaj poprowadzimy w tym celu taką dróżkę. Tak zastanawiam się, czy nie jest za blisko wyjazdu. No dobra, na razie zostawimy. Pamiętajcie, że zawsze wszystko w razie czego będzie można troszeczkę przebudować. No i postawimy sobie pierwsze, pierwsze takie osiedle. Pierwsze osiedle, powiedzmy, że będzie wyglądało w ten sposób. Taki, taki mam plan. Postaramy się w miarę e, mocno wykorzystywać przestrzenie, które mamy do, do wykorzystania. Bo jak widzicie, domki, które wyglądają w ten sposób, tak wybieramy sobie obiekty, rejony mieszkalne, rejony handlowe i rejony przemysłowe. To są główne rejony, którymi możemy tutaj operować. No i oczywiście na początku mamy zapotrzebowanie najwyższe na domy mieszkalne, więc postawimy sobie tutaj domy mieszkalne. Na razie jeszcze gra jest zapauzowana, dlatego czas nie płynie. Tutaj mamy czas, mamy datę, mamy oczywiście fundusze i liczbę mieszkańców. Na razie zatrzymałam dlaczego? Dlatego, że jakby wszystko, co tutaj stawiamy, każdy jeden odcinek drogi, każdy jeden obiekt, to jest koszt. Koszt, na który w tym momencie, tak jak mówię, miasto nie zarabia, jeszcze nie mamy nic przygotowanego, więc po prostu zapauzowałam, zrobię podstawowe rzeczy, dopiero uruchomię grę, jak już ludzie zaczną się tutaj wprowadzać.
Tutaj przeszłam wcześniej do tej zakładki. Jest to zakładka elektryczności, bo nasze miasto oczywiście wymaga prądu. W tym momencie możemy albo elektrownię węglową postawić, albo turbinę wiatrową. Myślę, że na początek turbina wiatrowa będzie zdecydowanie wystarczająca. Tym bardziej, że mamy tutaj takie obszary, gdzie wiatry są dość intensywne. Tutaj mamy obszary pokazane, gdzie wiatr jest intensywny, tam jest barwa ciemniejsza, no im jaśniejsza, analogicznie tym mniejszy wiatr, więc postawimy sobie, jednocześnie mamy tutaj pokazane, jaka jest szacowana produkcja energii. No i jak widzicie, tutaj jest mniejsza, tu jest dość spora, więc myślę, że sobie postawimy takie wiatraki tutaj przy granicy. Ze dwie sztuki. Na początek dwie, dwie sztuki może nam wystarczą. Zobaczymy, w razie czego będziemy musieli się z tym pilnować. Poza tym, oczywiście prąd musimy doprowadzić do naszej dzielnicy. Zrobimy to na razie w ten sposób. Oczywiście z czasem wszystko będzie trzeba zmieniać, to jest tylko taka wersja robocza na początek. Na początek musimy się postarać jak najlepiej to wszystko rozmieścić przy najniższym koszcie. No i kolejna rzecz, którą musimy koniecznie dostarczyć do naszego miasta, to jest stacja wodociągowa, czyli woda. Nasi y, mieszkańcy muszą mieć coś do picia. Y, Także tutaj dostarczamy wo- wodę. No i oczywiście musimy odprowadzać ścieki. Tutaj jest ważna rzecz, od razu uczulam Was, jeśli kiedyś będziecie grać w Cities Skylines, że musimy umieszczać je daleko od siebie, żeby ludzie, no, nie musieli pić własnej kupy. Z drugiej strony też kierunek rzeki wskazuje nam, gdzie te ścieki ewentualne będą płynąć, więc stawiamy najpierw oczywiście wodociągi, a dopiero potem stawiamy rury ściekowe. No i oczywiście to wszystko trzeba połączyć i doprowadzić do naszej dzielnicy. Jeszcze nie jestem pewna, w jaki sposób będę tę dzielnicę tutaj zaopatrywała i jak będę ją rozmieszczała, więc po prostu na razie zróbmy sobie taką drobną niteczkę. No i e, myślę, że w tym momencie możemy uruchomić naszą grę. Jesteśmy w stanie teraz już zobaczyć, jak ludzie zaczną napływać do naszego miasta. Jak widzicie, na autostradzie jest dość nieduży ruch, ale za chwileczkę powinny pojawiać się pierwsze samochody. Tutaj domy już powstają, samochodów coś z kolei nie widzę. Może ludzie postanowili przyjść na piechotę dzisiaj do mojego miasta. No i tak to wygląda, tak to wygląda. Nie ma prądu, dlaczego? Właśnie dlatego, że zasięg prądu, jak widzicie, jest w tym momencie no, za daleko, ten, ten oto słup, ale możemy poprzez budynki również doprowadzić do naszego miasta prąd. Także postawimy sobie tutaj domy. Jak się wprowadzą, powinni przekazać automatycznie prąd do dalszych części. Jak widzicie, tutaj już się obszar powiększa i w tym momencie wszyscy są zaopatrzeni. Czyli to, tak jak powiedziałam, wszystko się udało. Doprowadzimy sobie też może jakieś sklepy. Myślę, że warto byłoby mieć gdzie robić zakupy. Może nie tutaj, tutaj poprowadzimy dalszą drogę. No i jak widzicie, teraz mamy zapotrzebowanie na rejony handlowe i na rejony przemysłowe. Przemysł chciałabym troszeczkę odsunąć od naszego miasta, bo jest dość problematyczny pod względem, pod względem zanieczyszczenia.
W tym momencie tutaj widzę obszar leśny. To też w przyszłości będziemy mogli zdecydować się na to, żeby w naszym mieście był tutaj przemysł drewniany, czyli po prostu żeby zbierali, zbierali drewno i eksportowali do innych krajów. Czy innych miast, no raczej do innych miast sąsiednich. Myślę, że na razie zrobimy sobie taką drogę równoległą i tutaj przygotow- przygotujemy sobie y, obiekty właśnie przemysłowe. Pamiętać musimy o tym, że tutaj konieczne również jest doprowadzenie wody. Może tędy środkiem, będzie wtedy cały obszar zahaczony. No i prądu. Prąd również możemy sobie pociągnąć nitką. W tym momencie coś mi się pokazuje tutaj woda. Nie, nie ma tutaj wody. Jak widzicie, nie ma tutaj prądu i dlatego nie ma tutaj wody. I to jest to, o czym mówię. Wystarczy delikatnie przegapić yy, pewną rzecz i miasto nie będzie się rozwijało, będzie traciło pieniądze. Tak jak widzicie, teraz głównie płacimy, yy, a nie zarabiamy. W momencie, kiedy yy, coś jest nie tak, ludzie uciekają z miasta, wcale nie podoba im się życie w takim mieście. Dlatego trzeba o wszystkim pamiętać. Ja oczywiście na wstępie yy, poprowadziłam linię, ale nie doprowadziłam jej do samych obiektów. W efekcie moi ludzie nie mieli wody. No to teraz doprowadzimy sobie prąd. Tutaj po prostu linią do tych obszarów, które chcemy, żeby były przemysłowe. Tutaj woda już jest, prądem się nie musimy martwić. W takim razie stawiamy pierwsze budynki przemysłowe. Jak na razie będzie to przemysł brudny, czyli jakieś fabryki, które będą produkowały mnóstwo zanieczyszczeń, ale w przyszłości będzie możliwość wyboru różnych innych przemysłów, w tym także ekologicznych. I tutaj jest obszar leśny, który później postaramy się zagospodarować właśnie poprzez postawienie kilku tartaków. Jak widzicie, pierwsze fabryki powstały, już wyrzucają wszystkie syfy w powietrze, jakieś zanieczyszczenia. No i myślę, że sobie tutaj postawimy kolejną dróżkę. Trochę przedłużymy. Połączymy w ten sposób. Chcę troszeczkę oddzielić ten rejon przemysłowy. Tutaj damy parę obiektów handlowych, które oddzielą nam tą strefę przemysłową. I tutaj postawimy również domy. Zrobimy kolejne, kolejne skrzyżowanie. Tak chcę w miarę, żeby to było w miarę, w miarę równe. I domy postawimy w ten sposób. Zrobimy taką siatkę, może bardziej yy, urozmaiconą. Zazwyczaj starałam się w, w każdym moim mieście robić taki, takie siatki, bo one pozwalają nam zagospodarować jak największą, yy, największy obszar. Bo widzicie, tutaj już jest obszar stracony. Tutaj mogę co najwyżej drzewa podostawiać, a mogłabym ewentualnie dostawić budynki, gdybym ładnie równo drogę tutaj postawiła. Czego oczywiście nie zrobiłam. E, dobra, oczywiście zanim wprowadzimy tutaj ludzi, musimy tutaj doprowadzić wodę.
Także zajmujemy się doprowadzeniem wody do tego obszaru, żeby potem się już o tym nie martwić. Prąd, oczywiście tutaj jest linia, którą później po budynkach poprowadzimy prąd, więc będziemy mogli usunąć. Ale na ten moment mamy duże zapotrzebowanie na domy, więc po prostu sobie zamalujmy cały ten obszar. Tutaj mamy wybór pędzli, więc tym razem wybierzemy sobie pędzel tak, żeby to zamalować. I oczywiście od razu zaczynają pojawiać się budynki. Widać, że bardzo duże parcie mają ludzie, żeby się do nas wprowadzić. Tutaj postawiłabym ten budynek właśnie handlowy, który połączy nam te obszary ze sobą. Tym samym będzie można usunąć tutaj te linie i zagospodarować je jakoś. Już myślę, że powinien ten prąd płynąć. Tutaj jeszcze powimy, powie-, postawimy jeden domek, żeby, żeby podpiął się do tej linii. I zobaczymy, jak to się będzie rozwijało. Na razie mamy problem z prądem. Swoją drogą produkcja jest w miarę w porządku, ale musimy poczekać, aż tutaj te domki wyrosną. No, już zaczynają się pojawiać, więc powinno się zaraz to udać. W tym momencie mamy dość duży problem właśnie z pracownikami. Nie było w pobliżu ludzi, którzy mogliby zająć się pracą, dlatego że ten obszar jest no, dość mocno oddalony od tego obszaru przemysłowego. Także czekamy, aż uda nam się e, doprowadzić mieszkańców. Jak widzicie teraz, gdy postawiliśmy tutaj osiedle mieszkalne, zaczęły znikać te ludziki, które ostrzegają nas przed tym, że w tym obszarze nie ma pracowników. Udało nam się osiągnąć populację w liczbie pięćset, więc odblokowaliśmy nasz pierwszy kamień milowy. Kolejnym kamieniem milowym jest wieś. Teraz mamy osadę, teraz do tysiąca dążymy, aby nasza osada zamieniła się w wieś. I jednocześnie będziemy mogli wtedy odblokować nowy obszar. W tym momencie mamy podatki, pożyczki i kilka innych elementów. Zaraz będziemy stawiać po kolei budynki, które odblokowaliśmy. Tylko zacznę od razu od podatków. Już y, grając troszeczkę w tę grę, odkryłam, że podatki y, na poziomie dwunastu procent to jest taki podatek, który ludzie chcą płacić. Jednocześnie jeszcze nie są niezadowoleni, że podatki są wysokie. Także od razu sobie zwiększymy te podatki. Y, Tym samym zwiększymy nasze przychody. Jeśli chodzi o pożyczki, na razie pożyczek brać nie musimy. Mamy jeszcze dwadzieścia tysięcy, chociaż niewykluczone, że jednak jakąś weźmiemy. Zaraz zobaczymy w momencie, kiedy będziemy stawiać budynki, które odblokowaliśmy. Także zostawiamy podwyższone podatki. Mamy już, widzicie, pierwsze nagromadzenie śmieci. To znaczy, że musimy w naszym mieście postawić wysypisko. No na razie mamy tylko jedyną opcję zrobić wysypisko. Też nie chciałabym robić go zbyt blisko tych rejonów mieszkalnych. Tutaj chciałabym bardziej e, ładnie, wizualnie porobić. Z tej strony będzie więcej przemysłu, więc myślę, że poprowadzimy sobie po prostu drogę. Na razie zobaczymy, jakie te drogi mamy. Czy mamy jakieś lepsze drogi? Nie, tutaj są jakieś tylko ścieżki żwirowe. E, mamy też czteropasmówkę.
No i oczywiście sześciopasmówki. Yy, I wiecie co, myślę, że zrobimy sobie w ten sposób. Skoro mamy już sześciopasmową jednokierunkową drogę, tutaj będzie coraz więcej ruchu, więc w tym momencie sobie połączymy to w inny sposób, czyli po prostu zamienimy tę drogę na szerszą. Tym samym ułatwimy dojazd do naszego miasta. Też myślę, że będzie dobrym pomysłem zrobienie tej drogi grub, grubszej, szerszej, sześciopasmowej, o większej liczbie pasów w tym miejscu, gdzie jest przemysł, dlatego że przemysł też ma tutaj wzmożony ruch i później będziemy mieć sporo korków, gdy będziemy się tędy przemieszczać. No i tutaj w tym miejscu również pogrubimy na krawędzi. Tam na razie tutaj jest, widzę, jakiś stary, spalony domek. Nie wiem, kto tutaj mieszkał, ale na razie zostawimy to w spokoju, nie będziemy niszczyć tego obiektu. On naturalnie się wygenerował. No i myślę, że w tym miejscu również zrobimy taką sześciopasmową drogę. Oczywiście odcięłam dopływ, dopływ prądu, bo na miejscu słupów postawiłam drogę. No i musimy to połączyć, naprawić, żeby nie odciąć na stałe prądu do naszej, do naszego miasta. Przy okazji warto monitorować poziom tego prądu. Mamy tylko dwa wiatraki i one nie pracują z maksymalną mocą, bo tutaj nie ma maksymalnego wiatru, więc musimy się pilnować. No i tak jak mówiłam, musimy postawić to wysypisko, tylko to wysypisko postawimy trochę dalej. Troszeczkę jeszcze odsuniemy sobie drogą. Okej, myślę, że w tym <laughs> miejscu powstanie nasze pierwsze wysypisko śmieci. Ono również generuje prąd, więc można sobie podpiąć do naszego miasta. Tutaj postawimy też obiekty, chociaż z drugiej strony nie postawimy obiektów przemysłowych, tylko sklepy. Tak, żeby podpiąć to, żeby ten prąd płynął tutaj, żeby się energia nie marnowała. Wody tutaj nie potrzeba doprowadzać, więc w tym momencie mamy śmieci z głowy. Już powinny ruszyć pierwsze śmieciarki. Jak widzicie, ruszyły śmieciarki w miasto. Możemy sobie zobaczyć właśnie, gdzie te śmieciarki zmierzają, możemy śledzić tor, możemy zobaczyć, skąd jedzie i właśnie dokąd jedzie. To jest bardzo fajna rzecz, którą, którą, na którą pozwala gra. No i okej, myślę, że kolejną rzecz należy, należy teraz zbudować. Odblokowaliśmy również szpital, a właściwie klinikę, taką niewielką klinikę, która kosztuje dziesięć tysięcy. Jeszcze trochę nam brakuje, myślę, że poczekamy, nie będziemy na razie jeszcze brać pożyczki. Chociaż pożyczkę pewnie będziemy musieli wziąć tak czy siak, bo szkoła również jest do wybudowania. Tutaj blisko przemysłu na razie nie będziemy stawiać szkoły, dlatego że w fabrykach raczej pracują osoby, które mają niższe wykształcenie. Jest to wymagane. Zobaczcie, tutaj mamy ile jest miejsc pracy i ilu jest pracowników. Potrzeba szesnastu niewykształconych pracowników, którzy mogliby pracować w przemyśle. Dlatego tutaj warto zostawić taki obszar, gdzie szkoły nie ma.
Przynajmniej na początek. Później będzie trzeba szukać innych rozwiązań, na przykład poprzez przepisy. No dobra, w takim razie szkołę stawiamy w tym miejscu. Oczywiście myślę, że to takie osiedle musimy troszeczkę rozbudować, ale na razie zapotrzebowanie na mieszkańców jest nieduże, więc się wstrzymamy z tym. No i zakupimy sobie na pewno, um, znaczy zakupimy, weźmiemy sobie pożyczkę po to, żeby zakupić sobie klinikę. E, tutaj myślę, że dobrym pomysłem będzie postawienie kliniki przy przemyśle, dlatego że przemysł generuje zanieczyszczenia, co z kolei wpływa negatywnie na zdrowie naszych mieszkańców. Więc postawimy sobie klinikę w takim um, obszarze, żeby sięgało tutaj wszędzie. No i tutaj postawimy drugą klinikę. Zaraz jak rozwiniemy y, dzielnicę, będzie na pewno y, dobrym pomysłem mieć tutaj drugą klinikę, dlatego że tutaj powstaną kolejne domostwa. W tym momencie mamy wszystkie budynki, które odblokowaliśmy właśnie poprzez ten kamień milowy pierwszy. Dobra, zróbmy sobie tutaj taką drogę. Też zastanawiam się, czy dojazdu do miasta nie zrobić takiego szerszego, ale może wiecie co, zrobimy to w innym miejscu. Zawsze moim największym problemem był ruch. Zawsze miałam problem z korkami w pewnym momencie. Oczywiście, jeśli mamy no, prawie sześćset mieszkańców, to ten problem nas praktycznie nie dotyczy, ale już w momencie, kiedy miasto się troszeczkę rozrośnie, będzie to dość dużym problemem. Jak widzicie, próbuję budować drogę, ale nie patrzę na komunikat. Nie mamy pieniędzy, nie mamy pieniędzy, żeby tę drogę zbudować. Ale mamy trochę zapotrzebowania na domy, więc postawimy sobie jeszcze kolejną taką drogę, no dość niedużą. Może nam się uda w tym samym postawić to. Zobaczymy, ile to będzie kosztowało. dwa tysiące. No to jest bardzo, bardzo dużo, jak na ten moment nas nie stać. Po prostu podostawiajmy tutaj, gdzie możemy w tym obszarze. Wiemy, że w tym miejscu planuję mniej więcej drogę postawić. Tutaj trochę za daleko muszę część zmazać. No, tutaj będzie droga szła, kolejne domki będziemy dostawiać. Myślę, że również możemy sobie zagospodarować tę przestrzeń tutaj. No i liczyć na to, że nam się zacznie, zaczną zwracać te pieniądze, że zarobimy chociaż trochę, chociaż w tym momencie jest problem, jest problem z prądem. My nie <laughs> mamy w tym momencie jak kupić kolejnej elektrowni, dlatego że no, jest dość droga, sześć tysięcy to jest trochę ponad nasz budżet. No i tym samym mamy problem z dostarczeniem energii do naszego miasta. Gra pozornie prosta, ale jak widzicie, w trakcie borykamy się z wieloma problemami. No, nie jesteśmy w stanie wziąć kolejnej pożyczki. Co najwyżej może, moglibyśmy obniżyć fundusz. Myślę, że zmniejszymy fundusz na śmieci. Trochę, troszeczkę zaoszczędzimy na tym. No i na razie musimy na zdrowiu i na szkole zaoszczędzić. To pozwoli nam troszeczkę podnieść nasze dochody i mam nadzieję, że wkrótce zarobimy na jakąś elektrownię. O, jak widzicie, w tym miesiącu już mamy jakieś tam przychody, więc, więc jest dobrze. Przyspieszymy sobie trochę, żeby w miarę usprawnić to.
W międzyczasie pojawiło nam się mnóstwo wiadomości od mieszkańców. Tutaj jest tak zwany e, ćwierkacz, czyli coś e, a la Twitter. I tutaj pojawiają się przeróżne komunikaty mieszkańców. Oczywiście e, czasami są one pomocne, bo mówią nam o tym, że nie wiem, że jest gdzieś problem z prądem albo zalewają ich ścieki, a czasami polegają tylko na tym, że ktoś e, mówi o tym, że na przykład nie podoba mu się przemysł, e, woli, wolałby przemysł ekologiczny, bądź odwrotnie. Także czasami otrzymujemy sprzeczne komunikaty. Jak widzicie, mamy dalej problem z prądem, ale już mamy dwa tysiące, może zaraz się uda coś zakupić. Ile kosztuje elektrownia węglowa? dziewiętnaście tysięcy, to zdecydowanie za dużo. Czekamy, żeby do sześciu tysięcy dotrzeć, żeby móc sobie spokojnie postawić kolejny wiatrak. Przy okazji możemy zobaczyć, czy gdzieś tutaj jest odpowiedni wiatr. O, tutaj jak widzicie jest teraz pokazana legenda, jak to wygląda. Czyli y, siła wiatru. Im ciemniejszy, tym silniejszy wiatr. Tutaj myślę, że będzie można sobie postawić elektrownię, także czekamy na to, aż uzbieramy pieniądze. W sumie, żeby nie tracić czasu i żeby zarobić trochę więcej pieniędzy, myślę, że moglibyśmy postawić sobie naokoło domy. Tutaj może nie będzie to zbyt rozsądne na, na ten moment, aczkolwiek yy, przynajmniej więcej pieniędzy dostaniemy. Jak widzicie, już teraz dość drastycznie wzrosły nam przychody. cztery tysiące już są, więc za chwileczkę, za chwileczkę doprowadzimy prąd do pozostałych obszarów. Przynajmniej taką mam nadzieję. No, jeszcze tylko prawie tysiąc i zaraz będziemy mogli swobodnie, swobodnie postawić kolejną elektrownię. Mam nadzieję, że przynajmniej jedna elektrownia wystarczy na ten moment, żeby dostarczyć prąd do całego miasta. siedem megawatów mamy produkcję szacowaną. To jest chyba najwięcej jest osiem albo dziewięć, tak mi się wydaje. Tu macie osiem, więc tutaj moglibyśmy dostawić. O proszę, odblokowaliśmy kolejny kamień milowy, czyli teraz możemy tytułować się, że jesteśmy wsią. Bardzo dobrze. Dodało nam parę rzeczy, które oczywiście w przyszłości będziemy wprowadzać. Na razie mamy ten problem z prądem, musimy go jak najszybciej rozwiązać. Myślę, że to jest dobry pomysł, żeby w tym miejscu postawić. Wtedy będzie produkcja osiem megawatów, no i to automatycznie połączymy z naszą tą elektrownią główną. Nie wiem, czy to w tym momencie ten obszar działa w ten sposób. Chyba musimy podpiąć. I teraz mamy no, minimalnie nadwyżkę produkcji. Tutaj widzę, że problem z wodą jest, ale czy to nie wynika z problemu z dopływem prądu chwilowym? Chyba że po prostu nie ma tutaj rury. No właśnie, to też jest ważne, żeby teraz doprowadzić tą wodę. I już tutaj ten obszar cały będzie dostarczony miał wodę, więc tutaj możemy wszystkie budynki budować. Myślę, że na początek pokazałam Wam ideę gry. Następnym razem będziemy oczywiście dalej rozwijać nasze miasto, robić kolejne kamienie milowe, ale na dzisiaj już zakończymy. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, oczywiście możecie go oceniać, subskrybować, dzwonić dzwonkami, no i oczywiście wpaść na moje media społecznościowe, do których linki są w opisie. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia następnym razem. Cześć! A, i nie wiem, czy powiedziałam, ale możecie wymyślać nazwy dla mojego miasta.